Widać, że ta kopalnia jest dużo młodsza, nowsza, bo są metalowe podpory. Jak wiemy, w tych starszych kopalniach one były drewniane. No ale w ogóle rzadko się zwiedza takie kopalnie, bo większość tych, co zwiedzamy, to mają, nie wiem, setki <laughs> czasem lat albo 10 chociaż, a ta jest taka, nie wiem, młodsza. O, nietoperze są. Przynajmniej jeden. No ale myślałem, że my wchodzimy do jakiejś małej takiej sztolenki, przejdziemy kawałeczek i z powrotem, a tu widzę łazić, a łazić można. Jak w MRU. Jakby taka sztolnia upadowa może. Piękna, błękitna woda.
No, kolor jest bezbłędny. Powiedziałabym nawet, że to wygląda jak, nie wiem, na jakimś Marsie.
U, ale powiało chłodem. Aby dostać się tutaj, musieliśmy przejść kawałek przez las, tak zwane chodzenie po chęchach. Typowe dla bunkrowców zresztą. Ale tu było jakoś wyjątkowo dużo tego, po chęchach, w woderach. Generalnie fajnie.
Aha. Już wiem, dlaczego szli tak wolno.
No właśnie. Jest delikatnie mówiąc grząsko. A to jeszcze jest zeszłoroczny lód, zobaczcie. I patrzcie, takie ładne drewno, a tu chyba tak jakby ktoś to, nie wiem, przygotowywał do, no nie, do udostępnienia to może przesadzam, ale...
Nie, no to jest nowa kopalnia, która była niedawno eksploatowana.
A, nowa, a no właśnie, dlatego. Widać, że ta kopalnia jest dużo młodsza, nowsza, bo są metalowe podpory. Jak wiemy, w tych starszych kopalniach one były drewniane. Górnicy w ogóle uważają, że drewniane są nawet lepsze, bo zanim pękną, wydają taki odpowiedni, charakterystyczny dźwięk i słychać, że zaraz pękną, a takie się po prostu metalowe składają i wszystko nam spada na łeb. A w ogóle to wygląda, jakby było naprawdę w niezłym stanie. Takie, no nie wiem, takie świeżutkie, czyściutkie. Pójdziemy tu w lewo?
Mhm. Oczywiście, musimy wyeksplorować każdą część.
No właśnie. No pewnie.
I musicie też wiedzieć, że tutaj idzie się bardzo ciężko, jest bardzo grząsko, jest dużo piasku.
Mam. No, grząsko jest.
Faktycznie musimy powolutku chodzić, ostrożnie.
Mam nadzieję, że tu nie ma szybu. <laughs> Ale chyba nie. Tam widać ten, było światło kolegi, więc chyba jest jakieś połączenie. A na dole mamy coś takiego. Wygląda, jakby to jakaś decha leżała, ale to jest tylko taki układ piasku i błota i wszystkiego. No ale sztolnia robi wrażenie. Ale doszliśmy do tego miejsca, gdzie się ta obudowa kończy, ta, przy której skręciliśmy w lewo. Czyli widać, tu są, o, przepraszam, dwie możliwe drogi. O, idzie nasz konkurencyjny youtuber Kowal. O. To było wejście, ale my wybraliśmy drogę trudniejszą.
No, to jakieś zamurowane pomieszczenie. Wygląda jak jakaś taka tama, może magazyn materiałów wybuchowych. Tu pewnie było kiedyś światło. Prawda? Natękowa instalacja. No i co? Wchodzimy do tych tajnych pomieszczeń. Co my tu mamy? Rozświetlmy trochę tego mroku. Kolejne drzwi. Zapytamy kowala, ale to tam coś zalatuje materiałami wybuchowymi, albo przynajmniej jakąś taką tamą górniczą. Jak są dwoje drzwi, żeby tutaj wiatr nie latał.
Zobacz, Macieju, bardzo ciekawa rzecz.
No.
Miejsce na lampę.
Na lampę, no właśnie. A tak, to właśnie widziałem, jak tu wchodziliśmy.
Te wielkie komory wydobywcze układano łupek. To miało dwa zastosowania, czyli raz, że nie trzeba było wywozić tego urobku na zewnątrz, a drugie, jeżeli by ułożyli to pod sam strop, tworzyłoby to naturalną podporę, taki słup. Więc to tak w ramach ciekawostek.
No to ślepe. Tu jest jeszcze jakaś bocznica. Co to może być? Jakaś ławka? Nie wiem. Nie wiadomo. Drzwi drewniane, drewniano-metalowe właściwie takie. A takie... Z czym ci się takie betonowe podstawy kojarzą?
Z toaletą.
Mhm. A mi z jakimiś generatorami prądu. No dobra, wchodzimy. <laughs> Zobaczmy bliżej.
Wydaje mi się, że nasz guru Kowal powiedział, że to było do wentylatorów jakichś.
Do wentylatorów.
Wentylatorów, silników, jakoś to nazwał.
No, znaczy ja pomyślałem jakieś agregaty prądotwórcze, coś takiego.
No, to wokół tego tematu chyba się tak kręcimy.
A zresztą są, o, tutaj rury wentylacyjne, lutnie. W sumie by pasowało. To w ogóle jest takie, o, napis jeszcze jest po niemiecku.
O. Achtung.
Achtung, coś tam, in Linsides, coś tam.
Ladorer. Nie wiem.
W tym głównym korytarzu czuć taki ewidentny cuk, taki zimny, zimny powiew, zimne powietrze, ale takie naprawdę mocne. O, to jakaś ceglana ściana rozbita. Ale to chyba nie byli poszukiwacze skarbów jak na Meru. A musiało być coś innego. Coś potrzebnego. Dużo odnóg. Co kawałek właściwie jakaś, ale raczej takie chyba krótkie. Zobaczmy, czy tu coś jest. No coś tam jest. Pójdziemy kawałek. Może odkryjemy tajemnicę jakąś. Umysł mi podpowiada, że nic tam nie ma, ale ci, co znaleźli złoty pociąg, znaczy właściwie znajdą kiedyś złoty pociąg, to właśnie tak go znajdą. Pójdą w miejsce, gdzie nikomu innemu się nie chciało iść, ale to chyba jest koniec jednak. Nic tu nie ma.
Nie ma? A czy aby na pewno? A to jest tak trochę. Jak zobaczycie taki widok, czyli właśnie jest takie podejście pod górę i leżą kamienie, to pamiętajcie, że tych kamieni nikt tutaj nie nausypywał, one po prostu spadły z góry i mogą spaść komuś na łeb, jak się tam wejdzie dalej. Więc ja chyba podziękuję. I znowu te metalowe podpory. Oni pewnie umieścili je w miejscach, gdzie kopalnia była potencjalnie bardziej wrażliwa na zapadnięcie się. No bo tutaj szliśmy kawałek i tego nie było. Ściana była goła. A raczej ustawiono to, myślę, w okresie funkcjonowania kopalni. Zresztą zobaczcie, że to jest takie, no nie wiem, nie jest takie rozpadnięte jak w większości miejsc, nie? O, jest krata, ale już widzę, że da się przejść przez kratę. No, ale w ogóle rzadko się zwiedza takie kopalnie, bo większość tych, co zwiedzamy, to mają, nie wiem, setki <laughs> czasem lat albo dziesiąt chociaż, a ta jest taka, nie wiem, młodsza. O, nietoperze są. Przynajmniej jeden. A tu ten jeden filar podtrzymuje całą kopalnię. Nie no, żartuję, on nawet nie dotyka do sufitu. Ale tak trochę to wygląda, nie? <laughs> Ale chyba jednak nie. A tu?
No tam jest piękna ilość wody.
To idziemy. Do wody. O, ale to jest też błoto. Mam nadzieję, że tu nie ma szybu. Ale chyba by nas ktoś...
To dobrze, że idziesz pierwszy.
No właśnie. Chyba by nas ktoś ostrzegł. Nie wiem, jakoś tak się cykam.
Piasek jest taki dziewiczy, bym powiedziała tutaj, taki nieruszony.
No. Nie wiem, to po lewej są jakieś elementy metalowe, co? Może tu zajrzymy najpierw?
Pewnie.
To chodź, zobaczmy. No, też taka spora komora. Ta latarka mi przygasa, bo się przegrzewa, wiecie, ale prąd jeszcze mam. Zresztą mamy dużo baterii w zapasie, więc spokojnie. Zawsze trzeba, chodząc w takie miejsca, mieć dużo baterii. Natomiast nas tutaj jest sporo, więc raczej całkowicie bez światła nie zostaniemy. Szansa jest mała. Jakieś elementy metalowe, których nikomu się nie chciało ukraść. Przypomnę, że jesteśmy w Niemczech i pewnie to ma z tym coś wspólnego po prostu. Pewnie jest tu wyższa trochę kultura. Ludzie nie muszą wszystkiego kraść. O, ale to są schodki. Czekajcie, czekajcie. Gdzie my tu dojdziemy? A, jest ciekawe. Szkoda, że nie ma z nami kowala, on by nam na pewno powiedział, co tu jest. Tu jest jakaś metalowa rura. Jakieś filary.
Też jakieś drewniane elementy. Czegoś na chwilę rozświetlę. O. Ciekawe. Wygląda jak przodek, nie? Ale kawałeczek tutaj zajrzę. No, ale wygląda, że tutaj nic już więcej, nic tam nie ma. Ale tam to drewniane coś tam może być zabezpieczone. Robi się coraz głębiej. Ja też nie mogę przeginać, bo ja mam plecak. O, ale jakby taka sztolnia upadowa może. Piękna, błękitna woda. Możemy to obserwować, ponieważ nikt jej jeszcze nie zdążył zmącić. Ciekawe, co to jest za konstrukcja. Tu widzimy, że te bele trzymają jeszcze ten sufit. W sensie, że ktoś tu poupychał, żeby to rzeczywiście podtrzymywało. Tamta jest niżej, to jest coś, jakieś zabezpieczenie pewnie właśnie przed zawaleniem, ale z drugiej strony skał tutaj za bardzo nie ma. Tutaj zobaczcie, ta niebieska woda przed chwilą była, jak z Kasią przyszliśmy, to już się to wszystko zmąciło. To jest właśnie zaleta, że trzeba iść pierwszym, bo wtedy coś widać. A jak się idzie kolejnym, to się widzi tylko jedno wielkie takie bagno. A w drugiej odnodze widzimy zawał i podejrzewamy, że to jest ten sam, który przed chwilą widzieliśmy z drugiej strony i zdecydowaliśmy, że przez niego nie przechodzimy. Przynajmniej lokalizacja pasuje, że to jest to samo.
No, kolor jest bezbłędny. Powiedziałabym nawet, że to wygląda jak, nie wiem, na jakimś Marsie.
No. A, do tej zalanej sztolni.
Ła!
Kask się przydał, dobrze.
Tak, bardzo dobrze.
Telewidzowie widzieli. Więc <laughs> jak będziecie tutaj, to chodźcie w kaskach, bo my jesteśmy pierwszy raz w kasku, ale generalnie jest to dość potrzebne.
Tak, kask się przydał.
Lepiej chodzić w kasku. Też przywaliłem właśnie. No właśnie. I co tu myślisz, że tu jest... Będzie głęboko? Trochę pewnie, nie?
Ten pierwszy moment może być taki. Kamienie są, więc jest takie zdradliwe to wszystko.
Mhm. O, to jakaś komora.
Tak, i tutaj
No.
wydawałoby się, że jest wodospad.
No słychać dużo wody, nie? Jak kapie. Tak ogólnie kapie. Ale to po prostu dużo takich pojedynczych miejsc, nie? A tam do góry wiszą jakieś liny. Ale już poczekaj, a zgaszę na chwilę. Nie, myślałem, że to światło dnia jest, ale pewnie nie, nie?
Nie.
Nie. I też teraz tutaj telewidzowie to widzicie głównie <laughs> parę wodną. Przepraszam, już rozświetlam. No, nie.
Wow.
Myślałem, że tam, o, a to jakieś chyba takie korzenie? Nie, nie wiem, czy to są korzenie, czy jakieś minerały. A ciekawe, fajne miejsce. Takie jaskiniowe klimaty. Patrz, tam jest korytarz do góry.
Jak ktoś bardzo chce, to może sobie wejść tam, nie wiem jak.
Właśnie się zastanawiam, czy bezpiecznie jest tutaj wchodzić, bo widzimy o jakieś skały, które leżą.
Skały leżą. Jedna nawet duża. <laughs> No właśnie. A tam jakieś takie, no, łańcuchy są, dobrze widziałem. Łańcuchy, jakby ktoś tam się... No ale to ktoś to do wspinania zrobił? To naprawdę ekstrem by był tutaj się wspinać po tym mokrym. Ech, no nic, idziemy dalej. Wow, jest, wow!
Jest kolejna komora ogromna, ale jest dużo kamlotów dużych.
Ogromna, no. Tak, to dużych. Ale patrz, tam też są, zobacz, liny, no to już jest chyba do wspinaczki, to chyba jest specjalnie wszystko.
No, można by było tak powiedzieć. A poświeć tam.
No, czekaj, już.
A, tu nic nie ma, to jest po prostu taka komora.
No, wielkie. Jeszcze Kasia, stań w miejscu, żeby widzowie zobaczyli, jak to się ma ta komora w stosunku do ciebie, bo no tak słabo widać, o Kasia jest taka wielkości jednej Kasi. No komora jest wielkości, nie wiem, 10 Kasi albo więcej, nawet może 15 Kasi nawet wysokości to jest.
15 Kaś. To jest bardzo
Miara.
dobra jednostka miary.
Miara. Leon też używa, jeden Leon, tylko Leon jest trochę wyższy i niż ty, i niż ja. Jeden Leon to jest jakieś niecałe 2 metry. Nie no, to mi się podoba, bo takie jest, wiesz, taka eksploracja, chodzimy sobie sami, nie ma ludzi, tylko trochę mnie też to niepokoi właśnie, czy wszyscy gdzieś tam nie czekają albo już nie poszli.
Mhm.
Mam nadzieję, że nie.
Znaczy jedyne, co jest ważne, że znamy drogę powrotną, bo jest prosta.
No, prosta to może nie jest, jest przez chęchy i to jest ciężkie.
A nie, w sensie miałam na myśli bardziej, że z tej jaskini jest po prostu prosta.
Aha.
Znaczy w sumie z kopalni, przepraszam.
W sensie na dwór. No, na dwór to tak.
No, na dwór, tak. No potem sobie poradzimy, nie?
No, może tak, jesteśmy tylko w środku Niemiec. <laughs>
Koniec końców w dzisiejszych czasach mamy GPS, internet i wszystko, nie?
No właśnie. A, tutaj ten przodek, czy tam jakaś bocznica niezagospodarowana. O, ale ta kopalnia jest wielka, rzeczywiście, my tak się zatrzymywaliśmy.
Idziemy, idziemy i...
No właśnie. Zatrzymywaliśmy się przy każdej odnodze, a to widzę, że można było spokojnie iść i by się szło. I teraz chyba pójdziemy na pałę do końca, co?
No chyba tak zrobimy, no bo
3 godziny później. <laughs>
widocznie nasi tutaj
O, kolejna komora. A zresztą na nas nie robią wrażenia te komory. Na was chyba też, nie? Drodzy telewidzowie. No tylko na początku to jest takie wow. A potem komora. Komora, komora.
jedna, druga, większa, mniejsza.
<laughs> No właśnie. Ale jeszcze nam tu obiecują jakieś... O, to jest ciekawe. Dużo drewna. Podejdźmy może. Tu się to podpiera. No. Spróbuję rozświetlić bardziej, na chwilę chociaż. Też tam do góry korytarz. O, wyższy poziom. O, tu jest wyżej, zobacz. Czy jest wyżej, to się tu oberwało.
Idziemy dalej, bo to jednak jest no niebezpiecznie, jak ktoś leży. Wiem, że jak leży się wydaje, że to po prostu leży to od milionów lat, ale to spadło i to niekoniecznie dzisiaj, <laughs> ale też niekoniecznie lata temu. Ale wam powiem, drodzy telewidzowie, że taka eksploracja we dwoje, albo w pojedynkę to już w ogóle, ale w pojedynkę to nie radzimy. Są zupełnie inne emocje niż w takiej dużej grupie. Więc generalnie to fajnie. Tu Kasia weszłaś?
Tu jestem.
A, to jesteś ty w bocznicy. Widziałem światło.
Właściwie to też wyszedłeś do tej samej komory tam.
To co? Jest przejście?
No.
Ale może nie zboczajmy, co? Może idźmy tym głównym, co myślisz?
Tak, nie, nie, nie. Ty przed chwilą wszedłeś i ja cię widziałam.
No, bo to... No tak, bo ja cię... Ja wiem, bo ja cię tam właśnie też zobaczyłem twoje światło tam. Dlatego się zapytałem, czy to ty. Ale ta kopalnia jest długa. O, ale widzę, tam jakieś światła są.
O, czyli jednak znaleźliśmy się.
Na końcu. Chyba tak. Chyba że to moje się odbijają. O nie, tam są ludzie, tam są nasi. Może kowal. Ale dobrze, że nie jesteśmy ostatni, bo się baliśmy, że wszyscy już wyszli i czekają na nas, ale widzę, że nie, że ktoś tu jeszcze jest na końcu. Znaczy na końcu, nie wiemy, czy to jest koniec. O, chcesz drewno w takiej... No już trochę rozpadające się, ale nie takie zbutwiałe, takie po prostu rozpadające się. Koledzy mówili, że tam jest zawał, przez który się nie da przedostać.
Do korytarzu, dobra.
No ale chyba jak już tyle przeszliśmy, to zobaczymy. Generalnie wolimy chodzić pod ziemią niż na ziemi. Bo jest przynajmniej chłodno, przyjemnie. O, kolejni goście nasi. Znajomi jacyś.
To idziemy prosto? Dobra.
Chyba prosto, nie?
A potem skręcimy tam. Dobra.
Aha, no dobra. No ale myślałem, że my wchodzimy do jakiejś małej takiej sztolenki, przejdziemy kawałeczek i z powrotem, a tu widzę łazić, a łazić można. Jak w MRU. Albo lepiej, z drugiej strony tęsknimy za MRU, ale się pozamykali, nie chcą nas, to no przykro mi, nie zobaczą się z nami.
Ach, tęsknimy za MRU.
No może, ewentualnie pomyślimy, ale my jednak wolimy tak na dziko. No tu <laughs> COVID.
Wszędzie.
Buciki.
Obojętnie, czy Niemcy, czy Polska, wszędzie są śmieciarze.
Śmieciarze, no. Tutaj trochę zgniłej obudowy, o, ale tam widać światło czyjeś.
Wspominałam już, że zakup woderów to było najlepsze, co mogłam zrobić.
No, coś mówiłaś po ostatniej wizycie w tunelu.
Tak, coś było takiego, że zobaczymy, czy to jest czy jesteśmy, czy te wodery są warte tego zakupu. Tak, proszę Państwa, są warte.
Są. Tak, właśnie.
Jest w nich ciepło. No i przede wszystkim nie przemakają.
No, rzeczywiście, można kupić takie, co no ja już 2 lata swoich używam i nie narzekam. Ale oczywiście nie powiemy jakiej firmy, ale jak firma chciałaby się wypromować, to może się odezwać. Za drobną kwotę powiemy.
Albo może za kolejne wodery. Ja bym potrzebowała takie niskie po prostu, znaczy takie do pachwiny jeszcze, nie?
O, właśnie. O, no.
To byłoby tak spoko.
Mogliby dać. Albo mogliby dać taki abonament, że jak się przedziurawimy, to będą nam w nieskończoność uzupełniać.
O. O, to by było dobre.
<laughs> Oddaj stare dziurawe, my ci damy ferboty. No. Słychać jakieś głosy?
Mhm. Okej, czyli po prostu to jest chyba
No.
jedna po prostu z odnóg, który można też iść. Tak sobie myślę.
No tak, ale jak skręcimy, to już potem musimy pamiętać, żeby no wrócić, nie?
Nie, idziemy prosto.
Właśnie jakiś...
Nie, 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 bo zgubimy się i nie wyjdziemy.
No właśnie, i nigdy nie wyjdziemy, no. A to jest rzeczywiście spora kopalnia. Jak celowo to wam pokazuję trochę na jednym ujęciu, żebyście tak trochę też poczuli się tak jak my. Sporo elementów jeszcze metalowych odwadniające rury, chyba tak to wygląda. Się tak wydaje. Tu pewnie można było podwiesić lutnię, nie? Ale metoda, pamiętacie, Kowal mówił, nie? Że wiercimy, wbijamy kołek, a tu jeszcze jest metalowy hak i na tym pewnie ten drucik i na druciku była zawieszona lutnia. Ale więcej metalu jakby. Czuć, że więcej metalu, czyli ja nie wiem, do kiedy tutaj prowadzono wydobycie.
Mhm.
Może mi się uda to sprawdzić, to wam powiem. Napiszę. Ale pewnie nie będzie to takie łatwe. Wszystko tajne, wszystko poufne.
Nie, tam dalej jest zawał, w sensie, widzisz? Czyli możemy sobie skręcić tutaj, zobaczyć.
Aha. Możemy. O, tu jest właśnie taki mini zawał. Mini, ale dalej jest zawał, no już taki bezwzględny. Ten jeszcze by się dało przejść, ale dalej chociaż. Ale chyba mi się nie chce.
Znaczy, wiesz co, tam może jest coś takiego.
Ale tam trzeba się już czołgać, a my chyba nie mamy aż tyle chęci, nie?
Znaczy, wiesz co, możemy tylko zobaczyć, jak jest na przykład. Przejść to i zobaczyć, jak jest.
No dobra, to zobaczymy.
Nie?
To Sarenko, proszę. Sarenka idzie pierwsza.
Au!
Kask jest potrzebny, drodzy Państwo.
Czuć takie gazy.
A, to niezdrowo. To z tego rozkładającego się drewna pewnie.
Tak, czyli moja diagnoza profesjonalna jest taka, że no, jest tam taka mała dziureczka, może taka niewielka na, nie wiem, no na człowieka może.
Mhm.
I tyle, ale wszystko jest tutaj zawalone i myślę, że bardzo niebezpieczne.
No. No właśnie.
No więc wracamy.
A my może no...
Ale nie z poczuciem porażki, tylko z poczuciem przygody.
<laughs> Nie. W końcu żyjemy jeszcze. <laughs> Tak, znaczy może wydajemy się niektórym z Państwa, naszych widzów lekkomyślni, ale my jednak mamy jakieś hamulce i nie wchodzimy w miejsca, które uważamy za niebezpieczne. Albo bardzo niebezpieczne, o może tak.
Chociaż pewnie niektórzy powiedzieli, że to, co robimy, już jest niebezpieczne.
No, to jest prawdą, ale staramy się mieć jakieś środki ostrożności, na przykład kaski.
Co oczywiście jest prawdą.
Tak.
Zagłębiliśmy się w jedną z odnóg, no. Koniec!
To od razu mi się kojarzy, jak nagraliśmy film, czy to jest koniec mru.
Przodek. <laughs> No właśnie.
I mam nadzieję, że Państwo oglądali ten odcinek.
No jak nie, to tu w prawym górnym rogu linkujemy go. Film stary, ale nadal jary, zwłaszcza że nie da się tam już wejść w sposób taki dziki.
Tak, oczywiście.
A za bilety to tam się raczej nie dojdzie, bo za daleko. No, może ewentualnie.
Można dojść, może się ugadać, może.
No ale to by trzeba iść tylko tam <laughs> chyba i wrócić, bo tu sam koniec to jest kawał pójścia, kawał drogi.
Ale wspomnienia nieziemskie.
To są jakieś napisy, spróbujemy je potem przetłumaczyć. Nie wiem, co to może oznaczać.
Tory kolejowe.
O, tory, no.
Właściwie dużo torów kolejowych. No to świetnie, no to możemy iść, zobaczymy, co tam jest.
No możemy, ale nie masz wrażenia, że tam jest już...
Koniec?
Koniec jest.
A.
No ale tory wyglądają, no ładnie, nie zabrali ich. O, przepraszam, latarka mi się rozładowuje.
No zacnie.
No. No nic, wracamy do głównej odnogi. Wydaje się, że główna odnoga to był taki chodnik transportowy. Tu pewnie też były tory, no ale je pozabierali. I pewnie te boczne to były jakieś takie miejsca, gdzie no, poszukiwano minerału, urobku. No a te komory to pewnie miejsca, gdzie no, wydobyto tego dużo i tak zostało. No tak się chyba taką kopalnię prowadzi. A tutaj co? Coś tam verboten. Wiem, że verboten znaczy zabronione. No ale my tu musimy iść, bo to jest wyjście. Albo tu. Albo tu. Nie, tu nie ma na pewno.
To może tą drugą. Wydaje mi się, że tam byli ludzie.
Ludzie, a chcesz tu iść?
No chodźmy.
No dobra, ale żebyśmy...
Wydaje mi się, że ona się łączy.
Że łączą się.
No, łączy się chyba.
No dobra, zobaczmy. Jakieś elementy metalowe. O! Elementy zawalone. Drewna. A tam dalej? O, przodek. Ale tu kawałek chyba można iść, jest strzałka. Tylko ten detour skręca w lewo. Ja nie wiem, Kasia, ja bym chyba... No bo myślisz, że detour by szedł w lewo? Chcesz tu iść?
No zobaczmy. A wydaje się, że ludzie tędy szli.
No ale szli może i wracali, no nie wiem. No nie wiem, jak uważasz? Ja bym wracał, powiem szczerze, bo... No bo wydaje ci się, gdzie...
A możesz tam rozświetlić? Czy to nie jest koniec?
No zdycha mi już. Nie, no znaczy to nie jest chyba koniec, tam skręca. Ale no mi zdycha już ten.
Aha.
Zdycha mi latarka.
Pójdę tylko zobaczyć i wracam.
Nie zdejmuj tego.
Albo wiesz co?
Kasia bada teren.
Wiesz, to tutaj też jest taka sama droga jak wcześniej, wiesz, więc tutaj może być objazd, wiesz?
Aha. Jednak zdecydowaliśmy się wrócić do głównej drogi, bo może gdybyśmy tutaj byli sami, to bym się aż tak nie przejmował, ale ponieważ jesteśmy grupą i podejrzewamy, że grupa na nas czeka, że może czekać, bo tu się tak trochę rozpełzliśmy wszyscy i do końca nie wiadomo było, ile tu możemy być, a mamy jeszcze parę punktów dalej, to wracamy najkrótszą drogą, najkrótszą, czyli i tak mamy jeszcze stąd z, nie wiem, z 1,5 kilometra mam wrażenie. Że to się szło i szło. Idziemy dobrze. Są te obudowy ceglane, które już widzieliśmy w tamtą stronę. Te boczne pomieszczenia. Się zastanawialiśmy, czy wentylatorownia, czy coś innego. Nie, tutaj nic nie ma. O, tu będą dalej metalowe podpory. A, tu jest ta bocznica, no właśnie, ten objazd. Czyli już jesteśmy na początku. No zresztą tutaj nie było żadnej drogi w bok.
Jesteśmy uratowani.
O, jest nasza ekipa. Porząsiu. Wychodzimy. Widać światło. No i nie wygląda, jakbyśmy byli ostatni, bo koledzy, których spotkaliśmy w środku, też wychodzą dopiero teraz, więc jest w porządku. No przy okazji pokażemy wam wyjście. Dziękujemy za obejrzenie drugiej części filmu z podziemnych Niemiec. W kolejnym odcinku zwiedzimy kopalnię łupku z podziemnymi jeziorami. Zapraszamy.